Patrzcie teraz, jak DarkBoyZbo, kurwa, rewanżuje się za trzynaście zero, kurwa. cztery mi strzelisz. Halo.
No, a ty mi osiem.
Nie wiem, kurwa, to powiem szczerze, że nie wiem, kurwa, nie. Ja się czuję, że ten mecz z tobą przegram, kurwa, nie. Totalnie, kurwa, nie. Ta gra jest jakaś dziwna, kurwa. Ja nie, gra, nie grałem w tą grę siedem tygodni i nie mogę się wczuć, kurwa, nie.
Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. A komentować będzie dziś dla Państwa nasz duet Tomasz Smokowski i siedzący obok mnie Jacek Laskowski.
Naprawdę tych podań nie mogę wyczuć, kurwa, totalnie, nie.
Zespół Dons zagra z Preds.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie
Przed szansą Cristiano Ronaldo. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie.
Patrz, na pałę dośrodkować trzeba, o. Gdzie on się tam minął, kurwa?
I już mamy bramkę!
DarkBoyZbo, kurwa, mnie ciśnie, kurwa!
Otwiera wynik spotkania.
I jej, zajebistą żeście grę stworzyli do aktualizacji, kurwa.
Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
G G, Dark, kurwa.
Otworzył nam się wynik.
Wygrywasz!
Jest jeden zero.
<laughs> trzynaście jeden jest teraz, kurwa. <laughs> Gdzie jak była gra jeszcze w miarę normalna, to by pogrom, kurwa, nie? No i zobacz, co ja gram, kurwa.
Błąd Kevina De Bruyne. Oddał rywalom piłkę za darmo.
Tą grą się mi naprawdę złe rzeczy dzieją, nie?
Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Nie, musiał się wyciągnąć, ale sięgnął piłkę.
<clears throat> Ja pierdolę, nie. Pocisnął mnie na, na, na tym, na, na, na pierwszej akcji, kurwa, nie?
Zagrywa teraz krótko.
<clears throat>
Piłka poza boiskiem. Out. Semawar przejął piłkę. Oto z piłką teraz Fekir. Szansa na wyrównanie. Blokuje ten strzał. Znowu blok. Świetnie funkcjonuje obrona. Szybkie wykonanie. Mamy krótkie rozegranie. Piłkę pod nogi dostaje Fekir. Piłka wychodzi na róg.
Może na pałę warto, tak ty, kurwa.
Pole karne, głęboko teraz. No cóż, nie popisał się wykonawca. Bramkarz łatwo łapie.
Ale ten Maldini jest zajebisty, kurwa.
Czytelne podanie. Bez większych trudności przejął piłkę Varane.
O chuju, kurwa.
Gra toczy się mimo tego faulu. Czy Neymar to wykorzysta? Nie pozwolił na oddanie strzału. I teraz świetny odbiór, może być groźnie.
To jest to typowo gra stworzona teraz na totalny wylew, nie?
Sędzia stosuje korzyść. Tracą teraz piłkę. Neymar sunie na bramkę rywala, jest teraz w swoim żywiole. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. Wow! Ale świetna bramka!
Uuuu!
No nie każdy potrafi Precyzyjnie uderzyć z rzutu wolnego.
Ale się kurwa. Z wolnego Nekarito. Bobek!
Widzimy teraz powtórkę tego trafienia ze stałego fragmentu gry.
Bez szans było.
Warto podkreślić, jak dobrze bite rzuty wolne to jest maestria poparta żmudnymi godzinami ćwiczeń.
Mamy remis. jeden do jednego.
<laughs>
No i teraz zrobił prezent rywalom.
No i
Z piłką teraz Guardiola. Nie, nie dał się zaskoczyć. Świetnie wybronił. Teraz z rogu na jedenasty metr. Przejmuje teraz spokojnie piłkę.
Miałem puszczonego laptopa i twojego live'a i mi pies słyszał, jak twój pies szczeka i zaczął szczekać.
to już przyjechali, to już poszedł, kurwa. Wiesz, jak on, ja jestem sam w domu z nim, to u mnie siedzi, nie?
Coraz groźniej się robi. Napierają na rywali Preds.
Ale zobacz, jaką miałem sytuację strzelecką, tą tam, co Van der Sar obronił.
Semawa.
Bo mój Maldini nie przyjął piłki, no.
Kante.
Ja o tym cały czas mówię, kurwa.
Tak to powinno wyglądać w odbiorze.
Sytuacje się tworzą, bo gra ich y, tworzy sytuację, nie?
Ale może teraz będzie szansa.
Maldini jest spóźniony, nie?
Ależ to wyjął Van der Sar.
<clears throat> Z każdym można mecz przegrać teraz, nie?
Znakomicie to teraz wybronił golkiper. Gdyby nie ta interwencja, rywale objęliby tu prowadzenie. Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
Ale teraz strzelił Neymar.
Ale ta wolnego to będziesz mógł dać ładne bramki Predatora. Bo to z wolnego to ładnie zasadził, kurwa. Na, na żółtym wpadło, nie?
No i ta bramka Van Dijk'a z początku gry.
Widać ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie
Pamiętasz, nie?
Ale nie, no gra jest patologiczna, kurwa, nie?
wpadła za do bramki wcale nie było tak blisko.
Totalnie, ta gra jest niegrywalna, nie?
A zatem mamy wynik dwa jeden. Reds zbliżają się z piłką do pola karnego rywala. Próbuje coś wymyślić na połowie rywala. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Piłka teraz u Salaha. Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. Twarde wejście, ale skuteczne. Oj, prosta strata. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Do podania dochodzi Benzema. Interwencja skuteczna. Przejęcie piłki. Piłka znajduje teraz Benzemę. Ciągle Benzema. Czyżby miał wtargnąć w pole karne? I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce.
<laughs>
Cristiano Ronaldo. Nie daje się teraz zatrzymać. Najspokojniej w świecie zatrzymuje tę piłkę. Neymar. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Ładnie, za plecy obrońców.
Aha, zobacz, co się stało. Mendy się z piłką minął, nie?
No, minął ci się z piłką.
I gol.
Ależ obrona!
I, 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 i to jest kpina, nie?
To wymagało nie lada
Jak może się tak zawodnik z piłką minąć, do której miał bliżej, nie?
To był bardzo trudny strzał, tym większe gratulacje za kapitalną obronę.
Przecież jak jeszcze jak przechwytywał takie piłki, kurwa, zawodnik, jak jeszcze siedem tygodni tam grałem, nie?
Kevin De Bruyne. Wrzutka De Bruyne. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Best. Cudowne zachowanie w obronie. Bramka wisiała w powietrzu. Best. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Pogba stracił piłkę teraz. Czy Neymar to wykorzysta? Ładnie, musiał się wyciągnąć, ale sięgnął piłkę. Teraz z rogu na jedenasty metr. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo, pewnie to wybili.
Ja sobie jedno ustawienie zmienię w napadzie.
A teraz czas na przerwę.
Na te, kurwa.
Arbiter zakończył pierwszą połowę.
Przechwyty, kurwa, pełne. Znaczy to jest zmiana, nie? Zauważyłem, że to, kurwa, jakaś szpina jest totalna, nie? Ja bo jak mi poziom spadł, kurwa, nie? Ja nie grać nie grałem, kurwa, nie? A to, kurwa, że ja to powinien cię zmiażdżyć, kurwa, nie? <laughs>
No, ja też się dziwię, że jest tylko dwa jeden. Ale było, mogło być trzy, cztery.
No taka jest gra. Gra poszła pod patusy, to gra pierwszy tydzień nie potrafili się dalej dostać do tego, no. Jak to się nazywa, kurwa?
Do FUT Champions.
Yy, do FUT Champion to zmienili całkiem tą grę spierdolili, kurwa, nie? W tej grze teraz decyduje gra, kurwa, nie? Każdy z każdym może wygrać, nie? Nie ma żadnego skill, żaden skill się nie liczy, nie? To ma takie te sytuacje, miałem strzeleckie, gdzie mój zawodnik się minął z piłką, nie?
Zaczęli grę po przerwie. Na razie drużyna Preds prowadzi.
Ja, ja, ja wpływu na to nie mam, nie? <clears throat>
Benzema. Kante. Best przy piłce. O, i tak to się powinno robić.
Tych podań dalej nie mogę wyczuć, kurwa, totalnie, tych nowych, nie?
Modelowy odbiór. Błąd. Tracą piłkę. I ładnie mija teraz rywala. Benzema, okazja! Bramkarz został gdzieś w tyle, więc strzelił pewnie do pustej bramki.
Teraz mój obrońca się minął.
Wylew totalny, bo to miało być najpierw dośrodkowanie,
No.
Mamy więc trzy do jednego.
kurwa, nie? O Boże, Boże.
Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję.
Wysoko teraz przycisnęli rywala, przejęli piłkę w środkowej strefie. Coraz bliżej bramki przeciwnika drużyna Preps. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spadł na panewce.
Nie, gra jest niegrywalna, kurwa, nie.
Podanie Pogby może być groźnie. Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Chciałem sobie pograć, myślałem, że sobie pogram, ale chyba...
Paul Pogba, tym razem niecelnie,
Chyba
Chyba nie.
traci piłkę.
sobie nie pogram, kurwa.
Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Preps zbliżają się z piłką do pola karnego rywali. Sędzia nie może tego nie gwizdnąć. Oczywisty faul i rzut wolny. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Znakomicie wyczekał rywala i odebrał piłkę. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła. Łatwa interwencja, zażegnane niebezpieczeństwo.
Nie, kurwa, ja te U H L jak wyjdzie, będzie le le lepszy gameplay niż tutaj, to już FIFA nigdy nie zagram, nie.
Zespół gości zdecydowanie częściej jest przy piłce. Kreowanie gry w wykonaniu wygląda tu bardzo dobrze, ale musimy na chwilę przerwać.
Pierdolę, nie. Wylewy. Co roku coraz gorzej, nie.
Była teraz niezła sytuacja.
Co roku coraz bardziej gra jest niegrywalna, nie. To już jest totalnie inna gierka niż była siedem tygodni temu, kurwa, nie. Totalnie, kurwa, nie. Sytuacje się robią z niczego, nie. Ja sobie tego nie wymyślam, bo ja tak przynajmniej się czuję, kurwa, nie.
Ale niecelnymi strzałami to oni bramki kontaktowej nie zdobędą.
Nie było daleko, a muszą jednak próbować. W końcu wpadnie.
Po prostu zrobili grę, żebyście utrzymywali DarkBoyZbo ten. Yy, jak to się nazywa? Grywalność na serwerach.
Tamte.
Dla tych takich Januszów, nie? Zrobili grę, nie teraz, nie?
Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu.
Pozmieniali ten gameplaye. Żebyście utrzymywali, kurwa, no.
Będzie kartka czy tylko upomnienie?
Yy, gierkę, kurwa, nie? Serwery, nie?
I oto z piłką Neymar.
Ale jak wprowadzili tą nową łatkę, to mi na początku totalnie nie szło.
Ale ta gra jest całkiem inaczej wygląda niż siedem tygodni temu, kurwa.
No.
Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Nie poszła im ta kontra, tracą piłkę.
Wszystko ja tu widzę, że tu gra decyduje, kurwa, nie?
Jesteśmy coraz bliżej bramki, robi się groźnie. Nic nie będzie z dośrodkowania, pewnie wyjaśniają sytuację. Mija obronę tym podaniem.
Ależ to wyjął Van der Sar.
Kibice zrywają się z miejsc, oni wierzą, że po tym kornerze wreszcie uda się zmniejszyć stratę.
Tak widzów nie ma na FIFA, to nie będę to grał, kurwa. Idę sobie w czołgi pograć, ja się nie będę wkurwiał, nie?
Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania.
Poinstaluję na nowo, nie?
Czy teraz złapią kontakt? Cudownie teraz Van der Sar.
Tu się nie da grać, kurwa, nie?
Centra w pole karne. Wybija, ale niedobrze.
Ty sobie dochodzisz do sytuacji ze mną jak se chcesz, kurwa, nie?
Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić.
Gdzie nasz ostatni mecz się zakończył trzynaście zero, kurwa.
No.
No to o czym to świadczy, kurwa? O, o tej grze.
No, że gra się zmieniła, nie?
Gra się zmieniła, bo zmienili kwalifikacje, ludzie dalej narzekali i zmienili wam, kurwa, ten, jak to się nazywa?
Przy piłce mamy Wissama Ajara. Faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie.
Zmienili, kurwa, system, kurwa, tego, no.
Dobrze, bramkarz pewnie wyłapuje ten strzał z rzutu wolnego.
Jak to się nazywa, kurwa? Gameplayu całkiem, kurwa, nie? Dlatego wbija wszyscy serangi, kurwa, nie?
I mamy podanie do Neymara.
No się, ja się, się zdziwiłem, nie? Typ, kurwa, nie mógł się zakwalifikować, kurwa, miał problemy z dwudziestej jeden z S jeden, czy junior, czy ty, a wy sobie szóste rangi wbijacie, kurwa, nie?
Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Teraz może być groźnie.
sześć, dziewięć, jedenaście co robicie, kurwa, nie?
Szansa Lewandowskiego.
No to jest parodia, kurwa, nie?
Bramka! A to znaczy, że to jeszcze nie koniec.
Poziomu W F C, kurwa, nie? A czy to nie jest poziom, kurwa, tylko, kurwa, gameplay spierdolony.
Już tylko jeden gol straty. Na tablicy wyników mamy trzy dwa.
Nic więcej, kurwa, nie?
Gabriel Jesus. Arbiter nie wahał się ani chwili, odgwizdał przewinienie.
trzy dwa, kurwa, ledwo. Ja pierdolę.
Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Kontra, muszą się szybko cofać. I oto z piłką Neymar. Faul przerywa to oblężenie. Niewykluczone, że sędzia uwzględni to przy podejmowaniu decyzji. Czy będzie kartka? Sędzia wyciąga żółtą kartkę. Zero zaskoczenia, bo chodzi o kogoś, kto miał już upomnienie.
To drugi dzwonek ostrzegawczy i teraz musi się uspokoić, bo przy kolejnym wyleci z boiska.
A, piłka bita z rzutu wolnego.
A na zielonym nie wpadło.
Bardzo szczęśliwa sytuacja dla bramkarza.
A na żółtym wpadło.
Gdyby tak tylko wykonawca uderzył minimalnie celniej, mielibyśmy bramkę typu Stadiony Świata.
<laughs>
Raheem Sterling. Ostatnia szansa na wyrównanie w tym meczu. O ile ta akcja się powiedzie. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźna.
Dośrodkowanie na pałę, wcześniej sprint na pałę.
Ależ to wyjął Van der Sar.
I prawie bramka.
Co teraz zrobi? Varane. Poradził sobie, minął z wodem. Dobrze, teraz wrzuca na dalszy słupek. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko.
Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. Gabriel Jesus. Wyszedł sam na sam. Uwaga! Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka. Niezwykłe, z jaką determinacją zespół podjął skuteczny pościg w tym meczu. To był naprawdę imponujący pokaz mentalnej siły. To jedna z ostatnich okazji, żeby strzelić zwycięską bramkę. Ależ teraz mają okazję. Kompletnie wyprowadzili tu bramkarza w pole. Pewnie trafia do pustej bramki.
No niestety, panie Dawid, kurwa.
No.
<laughs>
No i ponownie akcja bramkowa. Obrona wywiedziona w pole, zawiodło krycie i skończyło się na tym, że piłka zatrzepotała w siatce.
I oto sędzia odgwizduje
No, ale
Dziwny, dziw, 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 dziwny
koniec meczu.
dzięki za mecz.
Ekipa gospodarzy wyraźnie przybita.
ten gameplay. Dziwny gameplay wygląda, kurwa, nie.
Muszą tutaj przełknąć gorycz porażki.
No. Na normalnym, kurwa, gameplayu gdzieś się jeszcze w miarę coś tam może z nowego liczyło było trzynaście zero. Po zmianach, kurwa, po aktualizacjach jest cztery trzy ledwo, nie? Brawo dla E A. Tego ja się teraz nie dziwię, że teraz Kapsana, tej, taki ten kurwa jego znajomy, ten ten kurwa Desperadosy zaczęli FUT Championy grać, szóste rangi zaczęli wbijać. Piąte kurwa, no to ja się nie dziwię kurwa, nie? Jak